Siema, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Jeszcze tak na starcie chciałem przypomnieć o tym, że trwa konkurs na sto złotych Paysafe Carda i po prostu, żeby wygrać, wystarczy subskrybować ten kanał, lajkować każdy film do trzydziestego listopada, bo trzydziestego listopada kończy się daily, i komentować te filmy, bo trzydziestego listopada wybiorę zwycięzcę właśnie z komentarzy, więc jest to ważne, żeby te filmy komentować i po prostu o tym pamiętajcie, tak przypominam tylko. A dzisiaj porozmawiamy sobie o walce, można tak powiedzieć, że specjalnej na Fame dwanaście, bo na programie Face to Face, zaraz po Face to Face Wrzoska z Kasjo wszedł Boxdel, który już na konferencji mówił, że będzie planował zmiażdżyć Kasja psychicznie, żeby po prostu do walki miał dużą presję i był taki podłamany. I na tym Face to Face wyszła luźna propozycja od Kasjo, żeby zrobić walkę pomiędzy nimi jako walkę jedenastą, bo na gali jest pojedynków dziesięć, a bonusowym pojedynkiem byłoby starcie właśnie Boxdela z Kasjo zaraz po tym, jak Kasjo będzie walczył z Wrzoskiem. No i szczerze jest to zajebisty pomysł, już wcześniej chyba jedyny z freaków zrobił to Muran, który na jednej gali stoczył dwa pojedynki i nikt o tym w sumie tak głośno nie mówił, no bo Muran nie cieszy się dużą sympatią, wiadomo, więc po prostu nikt o tym głośno nie gada, ale jest to mega duże osiągnięcie, zawalczyć na jednej gali z dwoma przeciwnikami. No i jeśli oczywiście Kasjo nie zostanie znokautowany, to dojdzie do walki Boxdela właśnie z Kasjo, ale ciekawe, co zrobią, gdy, gdy Kasjo zostanie znokautowany i będzie trzeba szukać przeciwnika dla Boxdela, bo wtedy mogą być duże schody, albo w ogóle Boxdel wtedy nie zawalczy i nie będzie jedenastej walki, to jest w sumie ciekawe. Czy tak podobnie jak było, że Pudzianowskiemu wypadł rywal na ostatnią chwilę Bombardier i wtedy wszedł Nikola, to ciekawe, czy tutaj będzie podobnie. No bo jeśli Kasjo wypadnie i jedenasta walka też wypadnie, to widzowie mega się rozczarują, bo teraz mogą kupować pay-per-view tylko z tego powodu. No i jak się okaże, że to, że to jednak się nie odbędzie, no to będzie ogromne rozczarowanie i hejt się posypie. Więc oby po prostu do walki doszło. Boxdel też na tym face to face powiedział fajne rzeczy, na przykład to, że Kasjo ostro zapierdala na treningach, bo wiadomo, jak wszyscy mają więcej rozumu, to wiedzą, że to jest tylko postać, którą on gra. Te dymy i tak dalej, no myślę, że to się z nim utożsamia, że jest po prostu taką osobą, ale jednak na pewno ćwiczy i nie prezentowałby się tak na tych walkach, gdyby nie robił żadnego treningu. No i Boxdel też powiedział o tym, że do walki z Wrzoskiem Kasjo rzuca palenie i bierze specjalne tabletki, żeby mu to ułatwiło rzucenie tego nałogu, bo przygotowuje się na maksa, no bo wiadomo, Wrzosek jest w tym sporcie od dziesięciu lat i po prostu Kasjo nie ma według mnie żadnych szans z nim, jeśli po prostu do, do tego się mocno nie przyłoży. Ale ja jestem w ogóle ciekaw tej walki, jak ona będzie wyglądać i czy to będzie jakieś emocjonalne starcie, bo mogą po prostu siedzieć w klinczu przez całe sześć rund i nic się nie wydarzy. Więc oby wydarzyło się jak najwięcej i dajcie znać, czy wy będziecie oglądać Fame dwanaście, bo ja wykupiłem i będę oglądał. Jestem ciekaw, czy wy będziecie, więc napiszcie o tym w komentarzu. A na dzisiaj to by było tyle i dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że do końca. Przypominam, że filmy na tym kanale są codziennie o godzinie dwudziestej, więc subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I ode mnie to tyle i do następnego filmu. Siemano!